Hej, witam Was dzisiaj w Pixielandzie. Ja jestem Pixie i chcę Wam zaprezentować jedną gierkę online, o której pomyślałam dzisiaj rano. Nazywa się ona Whack Your P C, czyli grzmotnij swój komputer. A to dlatego o niej pomyślałam, bo w pracy dzisiaj jeden z komputerów zaczął nawalać. Właśnie na nim siedziałam, próbowałam na nim pracować. Więc twórcy tej gry najwyraźniej chcą nam powiedzieć, żebyśmy nie rozwalali swojego komputera w rzeczywistości, więc możemy wyładować swój gniew właśnie w tej grze. Zobaczmy, co też dla nas mają. Mhm. Najwyraźniej na razie wszystko działa dobrze. Wiadomość? Nie?
Okay.
<laughs> Dźwięk systemowy. <laughs> Co idzie dalej? <laughs> Komputer wchodził w słowo. Normalnie złośliwość rzeczy martwych. Yy, jakiś komunikat.
Okay.
Okej, okej. Jak zawsze, okej, wszystko rozumiemy. Zawsze jak coś wyskakuje, jakieś okienko, to zawsze wszystko rozumiemy.
All right. Blah, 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 blah. Blah, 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 blah.
Mhm. Instrukcja obsługi.
All right.
Dobra, zobaczmy, co tutaj mamy. Jest akwarium z rybką. O, złota rybka. Zobaczmy, co tu jeszcze możemy. Kawałek obrazu. Ciekawe. Czekaj, kawałek stolika? O! <laughs> No tak. Dobra, zobaczmy. Akwarium najpierw. O! Podbieg. Rybka, rybka! Ja nie zapomniał o rybce. Dobry gość. O, au, au. Przynajmniej rybka ocalała. A, tak.
<laughs> Nie ma to jak dobra wyobraźnia. Idziemy dalej. Sam komputer nie. To jedziemy od tej strony. Zobaczymy, co z tym zrobi. Co? Uuu. Niezła skryt... E. <laughs> No nie. <laughs> U. O. Ale komputer jest zniszczony. <laughs> Ojeny. <laughs> Dalej. Mm. Nie, sam laptop sobie zostawię na sam koniec. Zobaczymy, co też wymyślił z telefonem. Dzwoni. A myślałam, że walnie ten komputer tą słuchawką. I co teraz? Co tam się dzieje? O mój Boże, samolot? <laughs> Nie! O! A, to było super! Ja też chcę tak! Ja też chcę tak! Jeden telefon i rakiety! Co dalej? Co dalej? Kawałek obrazu tu był, tak? O, gość już jest mocno poirytowany. Co? Eee, e. <laughs> E, ten gość ma naprawdę dobre kryjówki na, na te wszystkie rzeczy. Dobra, to chyba ostatnia kryjówka poza komputerem. Co też tam ma? Co? Co to? Co on robi? Płyta. <gasps> Dynamit! <laughs> No tak. <laughs> Ale komputer zniszczył. Zemsta jest słodka. No i został sam komputer. Zobaczmy, co też wymyślił z nim. O, o, tak, tak. To jest to, to jest to, to jest to. O, wygrałam. Ale muszę przyznać, gość ma dobrą wyobraźnię i niezłe skrytki w tym swoim biurze. Nie ma co. O, dobra. To, to było dobre. To było dobre.
Hmm. Dobra, wyobraźnia to podstawa. I dobre skrytki w biurze to też podstawa. No, dziękuję, że oglądaliście. Na dzisiaj to tyle. Jeśli chcecie w to zagrać albo znaleźć inne, bo będę nagrywać pewnie jeszcze z tej serii, bo widziałam, że są. No, link będzie w podpisie, jak ktoś chce, to niech zagra sam. A teraz do zobaczenia w następnym odcinku.